Dzień dobry z Krakowa. Znajdujemy się dziś w Laboratorium Inżynierii Wiatrowej Politechniki Krakowskiej. W znajdującym się tutaj tunelu aerodynamicznym odbędą się dzisiaj testy nowego typoszeregu wież telekomunikacyjnych. Testy zostaną przeprowadzone przez specjalistów Politechniki, a testowana będzie konstrukcja firmy Carbon Pro. A co to wszystko ma wspólnego z Emitel i co my tutaj właściwie robimy? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam.
Wspólnie z Carbon Pro bierzemy udział w programie akceleracyjnym finansowanym z funduszy europejskich. Rolą Carbon Pro jest przygotowanie projektu konstrukcji wież, które będą miały zoptymalizowaną masę z zachowaniem dotychczasowych zakładanych obciążeń.
To właśnie jest model nowego typoszeregu wież telekomunikacyjnych przygotowany przez firmę Carbon Pro. No i na pierwszy rzut oka ona niewiele różni się od tych wież, które są stosowane przez Emitel już dziś. I bardzo dobrze, bo właśnie o to chodzi, żeby przy zachowaniu identycznego obciążenia nadajnikami można było odchudzić tę konstrukcję, aby jej masa była mniejsza, a wciąż spełniała taką samą rolę. Czy tak faktycznie się dzieje i czy tego typu odchudzona konstrukcja będzie odporna na podmuchy wiatru i inne czynniki atmosferyczne? To właśnie będzie dziś weryfikowane.
Badania, które prowadzimy właśnie dla firmy Carbon Pro, dotyczą masztu telekomunikacyjnego. Wyniki z nich mają być łatwo aplikowalne. To jest cały jakby zespół działań wykorzystujących metody obliczeniowe komputerowe, symulowania środowiska.
Po wydaniu takiego typoszeregu do produkcji będzie obniżony tonaż przy jednoczesnym zachowaniu obciążenia klientów w obecnej konfiguracji.
Emitel jest docelowym odbiorcą tej technologii. Wspieramy ten proces od strony merytorycznej, bazując na naszym doświadczeniu i specyfikując wymagania.
Dzięki temu, że współpracujemy już w trakcie opracowywania tej technologii, tego produktu, wiemy, że od razu jakby idziemy we właściwą stronę. Dzięki czemu jak dojdziemy już na koniec tego procesu, to mamy produkt, można powiedzieć, skrojony dokładnie do potrzeb odbiorcy.
Chwila dla fotoreporterów właśnie minęła, a więc i my musieliśmy opuścić laboratorium. Ale musicie wiedzieć, że prawdziwa inżynierska robota dopiero się tam rozpoczyna. Priorytet jest niezmienny. Zachowanie poziomu bezpieczeństwa oraz jakości usług świadczonych dla klientów. Cel: optymalizacja wagi e, obiektów telekomunikacyjnych. Aby śledzić wyniki tych testów oraz kolejnych postępów w całym projekcie, zostańcie z nami na dłużej. Do zobaczenia.